Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie na Prostych Słowach. Moi kochani, już mamy 1 sierpnia, piątek. Okej, co dzisiaj Kościół daje nam na pokarm? Ewangelię z Mateusza 54-58 i tam zawartą historię o tym, jak Pan Jezus przychodzi do swojego rodzinnego miasta, aby nauczać. Jezus przez 3 lata był właśnie w tej misji cały pochłonięty, chodził po całym terenie ówczesnej Palestyny, nauczał, głosił prawdy o Ojcu, o Królestwie Bożym, czynił różne znaki, cuda. No i w końcu przyszedł też do Nazaretu, do swojego rodzinnego miasta. I robił to samo, co wszędzie. I tak jak w każdym innym miejscu ziarno padało na podatny grunt i było wiele znaków, cudów, ponieważ ludzie wierzyli, ludzie przyjmowali to, co on mówi, słuchali, a wiara rodzi się ze słuchania, czyli przyjmowali przesłanie Jezusa z otwartym sercem, szczerze, z wiarą, no i działy się cuda w tych wioskach i miasteczkach. Ale inna sytuacja była w Nazarecie. W Nazarecie, gdzie Jezus się wychował, gdzie wszyscy znali Jego rodzinę, Jego bliskich, wszystkich krewnych, gdzie chodził do szkoły, gdzie pracował. Ludzie bardzo dobrze Go pamiętali, więc kiedy przyszedł do swojego miasta, do Nazaretu, już nie był kimś z zewnątrz, jakimś prorokiem bez przeszłości i można się łatwo teraz skoncentrować na jego przesłaniu. Nie. Ludzie pamiętali o jego korzeniach, pamiętali go z tego życia ukrytego. Przez 30 lat tam z nimi był i nigdy nie nauczał, nigdy nie czynił takich znaków, cudów, jak teraz zaczął. I co się zadziało? Pan Jezus przychodzi do synagogi, oczywiście głosi, stara się czynić cuda, ale no właśnie, tak jak wcześniej powiedziałem, żeby się zadział cud, to musi być wiara w tych ludziach. Jak nie ma wiary, nie ma znaków, nie ma cudów, moi drodzy. A Jezus nie mógł napotkać właśnie tej wiary w swoim rodzinnym miasteczku. Dlaczego? Ponieważ ludzie powątpiewali o nim, gdyż nie słuchali tego, co mówi, z czym przychodzi, co chce objawić ludziom. Nie mogli się na tym skoncentrować, gdyż byli przykuci do wspomnień z przeszłości o Jezusie. Jak robił zakupy, jak przygotował może mebelki komuś do mieszkania i później brał za to zapłatę. Z takich normalnych, codziennych sytuacji go pamiętali i trudno im było się teraz przestawić i odbierać Jezusa jako nauczyciela, jako posłanego od Boga, który ma słowa życia. I moi drodzy, Jezus, widząc tę sytuację, taki opór, to, że tak powątpiewają o Nim, że Jezus tu głosi kazania, a tamci wspominają jakieś historyjki z przeszłości i nie mogą wejść w to przesłanie i ziarno, które rzuca Jezus, nie może paść na podatny grunt. W pewnym momencie mówi, że tylko we własnej ojczyźnie, we własnym domu prorok może być tak lekceważony, tak nieprzyjęty, tak potraktowany. I Ewangelia w ostatnim zdaniu mówi, że niewiele zdziałał znaków i cudów w Nazarecie. Właśnie przez to. I moi drodzy, nieraz jest tak, że mamy trudność z przyjęciem tego, co człowiek drugi mówi, przyjęciem tego, co on aktualnie w danym momencie chce nam przekazać, ponieważ mamy filtr na oczach, pamiętając pewne rzeczy z przeszłości. Nie możemy skorzystać z tu i teraz, ponieważ mamy pewne doświadczenia o tym człowieku z przeszłości, które rzutują na to, że się zamykamy na niego w teraźniejszości. Moi drodzy, dwa takie przykłady przychodzą mi do głowy. Z mojego tutaj podwórka pracuję w szpitalu i nieraz ludzie oceniają drugiego pod kątem tego, jaką ma pracę, jaką ma służbę, czym się zajmuje w szpitalu. I widzę, że inaczej podchodzą do lekarza, a inaczej podchodzą do pani salowej, do pani sprzątaczki. A to jest wielki błąd, moi kochani. Nieraz do pań, które posługują jako salowe, dbają o czystość, wielu nie ma takiego nastawienia, że ona może mi coś przekazać, powiedzieć mądrego, co wpłynie na moje życie. A natomiast do lekarza, o tak, to słucham uważnie, bo on jest mądry, on może mi coś powiedzieć, co będzie dla mnie istotne. I moi drodzy, to jest wielki błąd, ponieważ ja z doświadczenia widzę, że te panie sprzątaczki mają większą mądrość, często życiową, piękniejsze spostrzeżenia, trafniejsze, lepsze rady niż ci lekarze, których jak się nieraz posłucha, to po prostu ręce opadają. Nie oceniajmy w ten sposób, moi kochani, kto pracuje, na jakim stanowisku, kto kim jest, kto skąd pochodzi, jak się ubiera. I tego biedniejszego, gorzej ubranego już nie będę słuchał, bo on nie ma mi nic do zaoferowania, a ten w garniaku, o, ten przyjechał z Warszawy, no to tak, to się nastawię i będę słuchał. Nie, nie, to jest błąd, moi kochani. Nie chciejmy w ten sposób podchodzić do drugiego człowieka. Chciejmy każdemu dawać 100% zainteresowania i taką samą otwartość. I się nieraz zdziwimy, tak jak właśnie tutaj mówię, że pani Salowa może powiedzieć mądrzejszą rzecz od lekarza. I druga rzecz w kontekście tej Ewangelii, nieraz jest tak, że w naszych relacjach ludzkich w przeszłości raniliśmy się, są jakieś rany, sytuacje trudne. I rozmawiając z człowiekiem, który jakoś kiedyś nas zranił czy źle potraktował, ja znowu mogę być zamknięty na niego w teraźniejszości, w tu i teraz. Nie mogę przyjąć jego słów, jego rady, jego osoby, ponieważ pamiętam coś z przeszłości, co mnie blokuje na niego i na ewentualną mądrość, którą dzisiaj chce mi przekazać. I to jest, moi drodzy, druga pułapka. Chcielibyśmy zatem żyć mądrze i nie patrzeć na drugiego człowieka przez filtr przeszłości, szczególnie tych trudnych momentów, zranień, ani tego, skąd pochodzi, jak się ubiera, jaką ma pracę. Chcielibyśmy każdego człowieka przyjąć jako dar Boży, jako potencjalne źródło Bożych myśli, Bożych wskazówek, ponieważ Pan nasz chce się posługiwać każdym człowiekiem. Chcielibyśmy zatem mieć taką świeżość w podejściu do bliźniego i na takie podejście wszystkim błogosławię. Pan z wami.
Niech was strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. A w intencji tych młodych, bohaterskich powstańców, którzy w 1944 roku, właśnie dziś, 1 sierpnia, podnieśli głowy i powstali, by walczyć o wolność. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen.